Ty weźcie.
A, ej, zajebisty stolik, kurwa, ja go nie sprzedaję. On jest warty miliony.
Ej, kupię go. dziesięć smoczy monet daję.
To no daj też jedno, bo kurwa mi...
O! Za drogo, za...
Gdzie się słyszy?
No to co?
Smokowe monety.
Mm.
No to poczekaj, jeszcze nie otwieramy.
Ej!
Co ty pierdolisz, otwieramy.
Ej, wiecie, że jakbym miał pseudonim Dino,
To byś był pedałem?
To by się powiesił.
to już bym, to już bym tutaj był rozebrany, a Michał by mnie jebał.
No.
Nie tylko Michał. Drugi Michał też. To co?
Mateusz. Ej, nie, jeszcze nie, ale polej, ale jeszcze nie.
Ja mam pierwszy?
Pokaż ten filmik.
Ej, tu jest dwóch Michałów, dwóch Mateuszy i dwóch pedałów.
Siebie liczysz?
<laughs> Siebie chyba liczysz.
A tylko ciebie, spoko.
On jest podwójnie pedałem.
Mogę włączyć jakąś nutę, jak chcecie.
Jaki pedał, o co ci chodzi, o mnie?
Mhm.
Dwóch Mateuszów, dwóch Michałów, dwóch pedałów.
Dwóch pedałów.
Idź włącz jakąś nutę.
Nie.
No uważaj, bo tutaj wiesz.
No bo ty jesteś specjalistą od
No dobra.
Ej, ale chwila przerwy, panowie,
komputerów.
Wiz Khalifa.
bo za szybko.
Nie, kurwa, nie ma przerwy.
Ale po cichu. Cicho, cicho.
Już się najebał.
Ej, pijemy za niego, pijemy za niego.
Ja Alberta poznałem kiedyś napierdolony trochę.
Kurwa, wypierdalaj z kuchni!
Dobra, już, już idę.
Masz to nagrane, kurwa.
Pierdolę, A kurwa, a!
Wypierdalaj.
A, kopa zajebał.
A pierdolę, moja dupa!
Wypierdalaj z kuchni. Wypierdalaj.
Ała!
Zamknąć mordy.
Ale mi...
Marczak, ty pizdo. Ała!
Kominek!
A mi wywalił za kurwa cukiereczka.
Ja mam przerwę tam.
Ja też chwilę. Przynajmniej chwilę.
Do ubikacji.
Pilnuj kuchni. Nie mówię tego pewny, zawsze się mówi, że nikt nie żygnie, a przyjdzie do czego, to nawet na balkon nie będzie. A, przesuń się.
Jak coś mamy miskę do podłogi.
Okej.
Sexy.
Bartek będzie żygał.
Tunele.
Tunele!
Ale... Drzymy się, ale po cichu.
Dobra.
A Bartek będzie żygał.
Mi się ale po cichu.
B.
B.
Gruden. Taniecki ćwiczy.
Ja wypij tylko kielicha. Ma większy ubaw od nas, ej. No. To się nie liczy.
<laughs> Wypierdalaj, masz cheaty jakieś.
Ej, mu wódki nie potrzeba do życia. A!
Tu na las tej kombinie.
Jarania też nie, kurwa, nie no.
No to ja sobie cukierka bym pierdolił.
O, daj mi też jednego.
Ej, powiedz, że nie jesteś pedałem.
Beluć pun.
Nie.
Powiedz tak.
Bo nie jestem.
Beluć pun. Beluć takiej.
Skurwysyny.
Gibon.
Zamknąć mordy.
Gibon. Jebany kutas.
Belus, Belus, Belus.
Gibon. Belu to ci pun.
Zamknij ryj. Daj mi trochę.
Halo, halo, kto jest?
Ej kurwa, zobacz, las iglaste.
Kurwa, jesteśmy w lesie. Odnajdźmy siebie, kurwa. Liść.
Zobacz, ile fajnych kwiatów.
Kurwa, tulipany i kurwa membrany.
Brunel, masz tam balkon na serio?
Patrz, ktoś tam gankuje.
Masz tam balkon?
Kurwa, Belu na drzewie.
Ej, co tam Albert robisz? O kurwa, Belu.
Gdzie?
Ło!
Ło, gdzie kurwa?
Wow. Zobacz, Belu tutaj.
Ło! W lesie.
Belu?
Yo, jest leży.
Belu w lesie.
Kurwa. Aż tak mnie nie jebło.
Poczekaj. Wszyscy?
To ciszej. Fucking tasty beats.
Bela tam be.
No Belu.
Nie właśnie mówię.
Ente, ente. E?
Nie.
A może ja zaraz nutę. Ej, film.
Dobra, chłopaki, jestem, jestem świętym Mikołajem.
Bartek żygał.
Siadajcie.
Już?
Leci na fejsa!
A jak? Ej, drugą teraz tak się boję.